Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce. Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco ze mną hejter.
Siema, albo się nie ma. Siemanko, siemanko, cześć. Nie wyzywajcie mnie, kurwa, i tak wyszedłem tutaj do tej walki. Yy, to była przysługa dla Fejmu tak naprawdę, yy, dla federacji, z którą jestem yy, jedynym zawodnikiem yy, cały czas od początku do końca i nigdy nie zawalczyłem na żadnej konkurencji, więc to była przysługa tylko i wyłącznie yy, z mojej strony dla nich. Nie musiałem tej walki wcale dawać z siebie wszystkiego, byłem przygotowany na walkę z Kaczorem i to by był na pewno duże widowisko, a tutaj no jednak to była taka formalność, nie, żeby ta walka moja się odbyła po prostu.
Zaczynamy od początku. Od kilku dni też było mówione o tym głośno na forum, że Kaczor nie jest do końca w dobrej dyspozycji. Co się stało, że do tego pojedynku nie doszło? No bo ja słyszałem, że tam były zapewnienia, że no jest wszystko opanowane, Kaczor do pojedynku wyjdzie i wychodzi Boxdel z Wojtkiem Golą, mówił, że tego pojedynku nie będzie. Co się stało?
Wiesz co, ja ci powiem, że no mog, mogli go dopilnować ten, ten, no nie wiem już narożnik jego, czy tam menadżer, czy kto, czy kto mogli go w sumie dopilnować, żeby on się nie napił, ale z drugiej strony to nie jest małe dziecko, nie, żeby za nim chodzić. No i, no i co, no głupota straszna, słyszałem, że tu prosto stąd pojechał na ten, na, na salę treningową, oczywiście dopiero od jutra, no bo jest noc, tak, ale, ale no mają się wziąć za niego, ale dopiero teraz, no już gdzie jest po frytkach, tak, więc... Więc no troszeczkę tutaj jest błąd ze strony, ze strony też tego narożnika i, i menadżera, bo ja przypominam sobie sytuację, gdzie ja też potrafiłem sobie przyimprezować i jednak gdzieś tam miałem rękę nad sobą, że, że tego nie robiłem, nie?
Dobra, ale dzień gali.
No to jest jeszcze lepszym kotem ode mnie, nie?
Jesteś zły na Kaczora za to, co się wydarzyło, no bo dużo była pompka na ten pojedynek, ogłosili jako pojedynek na gołe pięści, nie doszło do tego pojedynku, no i wiesz, ludzie są, ludzie są zawiedzeni.
Znaczy, ja, ja jestem, wiesz co, szczerym człowiekiem, wiesz co, fajnie, fajnie jakbym powiedział, że tak, jestem zły, wiesz, kurczę, no... E, okoliczności sprawiły tego wszystkiego, że no jednak nie jestem zły, bo miałem, no, z, z głośniejszym zawodnikiem, z, głoś, z głośniejszym nazwiskiem walczyłem, tak, więc no dla mnie to jest na plus. Podskoczyłem wyżej na karcie, to też jest dla mnie plus. Nie mam od gołych pięści obitej twarzy, to też jest dla mnie plus. Mógłbym powiedzieć, że, że nie, ale jednak no, no nie jestem jakoś zrozpaczony, że do tej walki nie doszło, nie? Chociaż chciałem, chciałem to, to zrobić, chciałem zawalczyć, chciałem dać show.
A nie uważasz, że walka z Kaczorem bez rękawic byłaby fajniejsza niż teraz ta z Amadeuszem w boksie w dużych?
Dla, dla ciebie, dla widzów tak.
Mhm.
Ale na pewno nie dla mnie. To jest ryzyko jednak, to jest ryzyko jednak.
Nie, no tak, nie oszukujmy się. Dowiadujesz się od federacji, że do tego pojedynku nie dochodzi. Jaka była twoja pierwsza reakcja?
Eee...
Kurwa. <laughs> Teraz drugi raz to samo odpowiadać, tak?
Nie no, bo nie, nie odpowiedziałeś mi na to.
Nie odpowiedziałem ci na to.
No.
Dobra jest. Jaka, aha, pierwsza reakcja jaka moja była, dobra.
No, pierwsza reakcja.
Dobra jest. Pierwsza reakcja jaka była, no to oczywiście, no wkurwiłem się po prostu dosłownie na niego, bo rozmawiałem gdzieś tam, pozwoliłem sobie właśnie... O kurde, ale ujęcie piękne. Pozwoliłem gdzieś tam sobie... <laughs> Walka była, kawałek walki.
No.
<laughs> No, yy... pozwoliłem gdzieś tam sobie... Przepraszam, co ja, co ja mówiłem? Kurwa, się strasznie rozkojarzyłem.
O pierwsza, pierwsza reakcja twoja na to, jak się dowiedziałeś o tym, że tego pojedynku nie będzie.
Okej, no to byłem wkurwiony wtedy, nie, na niego, bo gdzieś tam pozwoliłem sobie właśnie porozmawiać z jego narożnikiem też, wiesz, to tam podejść się troszeczkę zbliżyć do tego, e, właśnie, bo już zaczęły być spekulacje, że tej walki może nie być. E, no i właśnie narożnik mi powiedział, że okej, wszystko będzie, spoko, fajnie, ja się zacząłem rozgrzewać, wiesz, tejpy, wszystko, już miałem nastawienie na walkę i nagle przed samym, e, przed samym naszym ogłoszeniem, wyjściem okazało się, że tej walki nie będzie, więc... No, byłem na niego wkurwiony w tamtym momencie, ale no okazało się, że jednak jest rywal, tak, który się tutaj też poświęcił jednak, bo był w garniaku i nie musiał wcale, wcale się bić i też wyszedł za, za, za darmo tutaj, nie? Więc, więc propsy dla niego. No i, no i, no i co, no, show nie daliśmy, ja nie mam, myślę, za co przepraszać, bo byłem przygotowany na walkę z Kaczorem, a, a nie z Ferrarim, tak, na gołe łapy, więc... Więc tutaj myślę, że nie mam za co przepraszać, bo z Ferrarim w moim przypadku nie jest wstyd przegra- przegrać, nie?
Mhm. Rozmawiałeś coś z Kaczorem, czy nie? Nie udało ci się.
Yy... Nie pamiętam, nie przypominam sobie. Gdzieś tam jakiś przelotem widzieliśmy gdzieś na korytarzu jakieś takie słówka, wiesz, ostatnie pod, pod, pod walkę czy coś, no to no widziałem, że był gotowy, tylko że coś, coś mu tam nie pozwoliło walczyć, nie?
Myślisz, że no już Kaczor więcej nie zawalczy w fejmie za to, co się stało?
Yy, nie wiem, myślę, że no to jest, to są freak fighty, więc nie wiem, czy tutaj będzie miał krzywdy, nikomu nie zrobił, tylko i wyłącznie sobie, więc, więc nie wiem, czy tutaj yy, trzeba go karać, tak, yy, ale yy, no ja bym, ja bym ogólnie chciał, żeby ta walka się odbyła na następnej, na następnej gali, więc, yy, więc myślę, że myślę, że to, to trzeba zrobić, bo jednak zostało dane słowo, wiesz co, yy, widzom, więc, więc myślę, że to musi dojść do konsensusu i, i ta walka się, yy, się odbędzie, nie?
No i dobra, kolejne chwile po tym, jak ta walka została odwołana. Jak to się stało, że Amadeusz Ferrari wszedł na zastępstwo?
Sam zaproponował, gdzieś tam był właśnie z osobami odpowiedzialnymi za to, gdzieś obok i, i, i usłyszał to, więc od razu, od razu dał taką propozycję, że on może wyjść, mu to nie jest problem, on lubi się pokazać, <clears throat> dla niego to nie jest wyzwanie, tak, ja, więc, więc on się pokazał, coś tam sobie powiedział, załatwił coś następnego, <clears throat> co miał w planach, tak, wszedł sobie do oktagonu.
Bo dla niego to było tak naprawdę tylko wejście do oktagonu, nie żadne wyzwanie, więc, hmm, więc po prostu zrobił co, co miał zrobić, załatwił sobie e, pojedynek, tak, coś tam ogłosił i, i tyle, no.
Mhm. Czyli mówisz, że ty zrobiłeś tak jakby przysługę federacji, czyli ty tak jakby za to zastępstwo nie dostałeś żadnych dodatkowych pieniędzy, jakiegoś dodatkowego bonusu za to, że Amadeusz wszedł, no nie oszukujmy się, też pewnie inna klasa rywala do ciebie, do oktagonu, musiałeś się z nim zmierzyć.
Więc dla niego na plus. E, nie, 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 wiesz co, jakby ja zostanę na pewno, dlatego były duże rękawice, bo to było mniej więcej ten sam poziom zagrożenia, co w, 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 na gołe z Kaczorem, więc, więc no ta, to podobne wyzwanie, e, aczkolwiek no, ja na pewno zostanę doceniony przez federację i zostałem już doceniony nie, nie, niejednokrotnie, więc, więc ja też się staram odwdzięczyć, tak? Zawsze, więc się godzę na ich tam propozycje, bo tak naprawdę nie musiałbym wychodzić, a pieniądze bym i tak dostał te same, nie?
Mhm. Czyli podsumowując to wszystko, jakie teraz emocje są w tobie? Jesteś zły, jest ci to obojętne, co się stało?
Emocji nie ma żadnych, wiesz, ta walka nie, nie była wyrównana, nie biłem się z nim na, na, na maksa, bo no nie ma, nie, nie, nie ma, no nie miałem po prostu możliwości, no co, no przyjebał mi, zgasił mi światło i tyle i tak się skończyła, tak się skończyła walka. Ja nie mogłem tego pociągnąć dłużej, wiesz, z kimś w miarę wyrównanym na pewno, na pewno trwałoby to dłużej, fajnie by się to oglądało, ale tutaj no nie, nie, nie szło tego, nie szło tego, no gdzieś tam spróbowałem go trzymać na dystans, jedyne co, co mogłem zrobić, no, bo ustrzelić go nie ustrzelę.
Czyli, czyli już można powiedzieć, że do tego pojedynku to już nie wchodziłeś taki w pełni skoncentrowany, co?
Nie, ja miałem głowę rozwaloną i nie byłem w, przygotowany w ogóle pod niego. Nie wiedziałem, wiesz, co mam robić, nie?
Mhm. No to to powiedz, hejter, jakie są teraz twoje plany, kiedy byś chciał wrócić? Czy byś chciał, żeby ten pojedynek z tym Kaczorem się wydarzył?
Znaczy...
Może na następnej gali, jak Kaczor weźmie się za treningi, no i nie stanie się to, co się stało teraz.
Tak. Tak, już wspomniałem wcześniej, że, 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 że chcę, żeby się to odbyło, więc no niebawem wracam z powrotem, wiesz co, ja tutaj tak już na pewno y, takiego szumu nie będzie z mojej strony mocnego, y, ale na pewno, na pewno wrócę i to niebawem, nie?
Dzięki bardzo.
Dziękuję.